Dzisiejsze czepkowanie, co dla Was znaczy?
Yy, Dla nas to znaczy, powiem szczerze, że bardzo wiele. To jest takie trochę przyjęcie już do tego grona pielęgniarskiego dla nas. Także też jest tak nam bardzo miło, że możemy w takim czymś uczestniczyć. Na oddziałach, na których byliśmy, było naprawdę bardzo fajnie. Yy, wy-, jakby wyrozumiali byli wykładowcy, yy, nasi nauczyciele, którzy jakby za nas odpowiadali, także myślę, że yy, jest to do przemyślenia. Ale myślę, że ku Łomży będę się skupia-, skupiać. Yy, największe zaskoczenie, powiem szczerze, że chyba taka praca z człowiekiem, że faktycznie tutaj zderza się człowiek z rzeczywistością, tak? Y, Będąc y, czy w liceum, czy w technikum, nie mamy jeszcze aż takiego y, dużego kontaktu z człowiekiem. Tutaj jedno, jednak idąc już na praktyki, y, mamy ten kontakt z człowiekiem, y, także człowiek może się, no i mile, i niemile zaskoczyć, tak? Na razie jest w porządku, także myślę, że nie ma na co narzekać.
To niemiłe zaskoczenie.
Niemiłe zaskoczenie? Y, No wiadomo, zdarzają się pacjenci, którzy tak oczekują dużo więcej, y, ale myślę, że z nimi na spokojnie porozmawiać, wytłumaczyć i też jest wszystko w porządku.
Już od pierwszego roku zaczęliśmy praktyki, nawet już w pierwszym semestrze to to było tak na głęboko wodę rzucone, więc, ale to dobrze, bo wszystkiego szybko dało się nauczyć na świeżą głowę i po prostu ten, w Centrum Symulacji Medycznym mieliśmy praktyki i tam było bardzo dużo ciekawych rzeczy, cała książka była przerobiona, także <laughs> było wszystko jak najlepiej. Bardzo nowoczesne jest to Centrum Symulacji u nas medyczne, oczywiście w Łomży, który nam pozwala bardzo dużo rzeczy robić i dzięki temu lepiej się nauczyć, tak, niż gdzieś indziej. Ja po prostu wybrałem od razu Łomżę, tutaj studiowanie, ponieważ po pierwsze moje miasto rodzinne, a po drugie po prostu wiedziałem, że ta uczelnia jest bardzo dobra i dużo się w niej nauczę. W szpitalu byliśmy już od pierwszego roku na drugim semestrze. I zaczęliśmy praktyki na oddziale internistycznym, czyli wewnętrznym, i tam były nasze pierwsze praktyki. Niektórzy też również byli na oddziale neurologicznym. Jeszcze mamy przed sobą trzeci rok, czyli do odkrycia mamy kolejne oddziały, więc po prostu kwestia czasu i pod koniec dokonam wyboru.
Dwa lata minęły bardzo szybko.
Nie wiem, kiedy to się wydarzyło. Jesteśmy zaskoczeni, że tak szybko ten czas leci i cieszymy się, że każdego roku poznajemy wiele nowych, ciekawych informacji. Możemy z tego korzystać na co dzień w szpitalu, na zajęciach praktycznych. Jest to zawód bardzo satysfakcjonujący. Na co dzień widzimy, jak ci pacjenci dochodzą do siebie, poprawia się ich stan zdrowia, dlatego, dlatego zdecydowanie zachęcam.
Finansowo także. Jest to zawód taki, który warto wybrać teraz?
W chwili obecnej tak. Dlatego, że jest to na pewno pewna praca, pewien zawód, a też i gratyfikacje finansowe są zadowalające, jeżeli chodzi o pielęgniarki. W związku z powyższym podnoszenie kwalifikacji już później, po zakończeniu studiów licencjackich, daje ogromne możliwości dla tego zawodu i akurat dla pielęgniarek. Ogólnie uczelnie dają duże możliwości, ta uczelnia daje nam co roku absolwentów, których jesteśmy w stanie zatrudnić i na bieżąco, że tak powiem, pokrywać te niedobory, które powstają w wyniku odejścia na emeryturę pielęgniarek już w wieku emerytalnym. Nasi studenci są chętnie rozchwytywani na terenie kraju, ale też i na terenie państw europejskich, ale nie tylko, bo też pracują w Stanach Zjednoczonych, więc na pewno są to, są dobrze przygotowani do zawodu i na pewno szpitale cieszą się. Zresztą mam takie informacje, że bardzo są potrzebni na rynku pracy.